Moi drodzy, witam was w kolejnych odcinkach serii Wojny Krwi. Jesteśmy na Angren, zostało już nam bardzo niewiele, ale coraz to większymi krokami zbliżamy się do Gernichory niestety. No może w sumie stety. Zależy jak to spojrzeć. Mamy też trochę do Gernichory na szczęście, więc sobie tu ładnie wyzbierajmy to, co nam pozostało do, do wyzbierania. Hmm, tutaj tą wyspę obejdźmy. Tak jakby wyspę. Tu jest jakiś kijek do wzięcia. Tam widziałem już drewno. No ale obawiam się, że to jakiś wampir. Aha. Zrobiliśmy kółeczko i tam jest katakan. Albo inna ekimma, no mniejsza o to. Wejść i tak by wypadało.
Meve podejrzewała, że wezwani przez Caldwella Nilfgaardczycy szli jej śladem. Co prawda trzon cesarskiej armii obciążony taborem nie był w stanie dogonić ich na bezdrożach Izgit, ale lotny oddział jazdy i lekkiej piechoty już tak. Dlatego kiedy z mgły wyłonili się ubrani w czerń żołnierze, królowa nawet się nie zdziwiła. Natychmiast rozkazała żołnierzom przyjąć szyk bojowy i czekała na atak. Ten jednak nie nadchodził. Nilfgaardczycy stali bez ruchu, milczący. Dopiero teraz Meve im się przyjrzała. Słaniali się na nogach, byli bladzi, pokryci ropiejącymi ranami. Izgit obeszło się z nimi równie okrutnie, co z Lyryjczykami. Dowódca najeźdźców z trudem trzymał się w siodle. Wyjechał przed szereg i zwrócił się do królowej w płynnym wspólnym.
Połowa mojego oddziału jest ranna, a połowa chora. W twoich szeregach nie jest wcale lepiej.
Mhm, ale są liczniejsze.
To prawda. Jeśli dojdzie do walki, pewnie wygrasz. Ale na tych bagnach każda rana będzie się jątrzyć i gnić. I tak stracisz mnóstwo ludzi.
Co zatem proponujesz?
Spytała królowa.
Rozejdźmy się w pokoju. Jest wojna. Okazji do walki nie zabraknie. Ale nie tu. Nie tak.
Królowa ważyła słowa Nilfgaardczyka. Było w nich dużo racji, ale i tak mogły skrywać jakiś podstęp.
Pani,
Meve dosłyszała głos Xaviera.
nie możemy ich puścić. Nie po tym, co nam zrobili.
Hmm, no w sumie ten Nilfgaard zachował się bardzo w porządku y, wobec nas, bo y, oni dobrze sobie zdają sprawę z tego, co się tutaj dzieje. I no naprawdę, bardziej honorowo będzie walczyć z nimi później.
Przyjmuję twoją propozycję.
Odparła po namyśle królowa.
Skrzyżujemy miecze przy innej okazji. W słońcu, na ubitej ziemi.
Trzymam cię za słowo, pani.
Odpowiedział Nilfgaardczyk, unosząc rękę w salucie. Ścieżka była wąska. Wycofujący się Nilfgaardczycy przemaszerowali więc tuż obok Lyryjczyków, prawie ocierając się o ich ramiona. Żołnierze Meve patrzyli na nich spode łba. Kiedy ostatni odziany na czarno piechur zniknął między drzewami, odetchnęli z ulgą.
A też mimo wszystko, no oni jednak, wiecie, to jeszcze na tę decyzję wpłynęły trzy czynniki. Pierwsze, uznałem, że Isabel może to potępić i może chcieć się odłączyć. To, to raz. Dwa, nie wykluczam, że być może, bo tu jest no twist za twistem fabularnym. Jakieś decyzje mają konsekwencje, być może oni nam później pomogą w walce, być może zdezerterują, być może osłabią swoich, nie wiem, zobaczymy. Ale najważniejsze dla mnie było to, że jednak, no słuchaj, Meve, widzisz, co się dzieje, to nie ma sensu po prostu walczyć, zobaczmy gdzie indziej. No i sam, samo to, że te pierwsze słowa, które wypowiedział um, przeciwnik, ten ich dowódca, były jakie były właśnie, to tym bardziej uznałem, że czemu nie, dobra, puśćmy ich. I tak sobie poradzimy z nimi. Okej, to mamy szybką podróż, sobie to odznaczmy od razu. No a tutaj mamy no jakąś zagadkę, oho. I tutaj coś się wydarzy, tu jest zbyt dużo pustej przestrzeni. Lepiej teraz tu zawalczyć. Typowa bitwa standardowa, oj oj. Szczerze, miałem nadzieję, że to będzie bitwa skrócona. To za tymi standardowymi bitwami... Przepraszam, za tymi bitwami standardowymi nie przepadam. Ponieważ po prostu... Yy, Okej, one są spoko. Tylko że czemu na wampira akurat? Jeszcze wiemy, jakie oni mają siły, więc żeby to było cokolwiek innego, jasne. Ale dla mnie największą karą jest właśnie walka na wampiry.
Aha. Dobra, Wagenburg jeszcze zipie. Ledwo, bo ledwo.
Hmm, to chyba nie powinno dymić.
Tutaj myślałem, że on się odpali przed naszymi, ten katakan.
Arbalet, na twój rozkaz.
A się okazuje, że jednak nie.
Kompania, naprzód, marsz!
Dobra, to jest najlepszego, tak? Lecimy Wagenburg właśnie. Hmm. Barnabas sobie zawrócimy. Ale przewagę mają już dość dużą. Też szkoda, że chyba nie ma kapliczki nigdzie w pobliżu. Żeby po prostu pójść i się zregenerować.
Co? A tak, robi się.
Dobra, róg. Was przesuwamy. Dobra. To tylko dwanaście punktów, to możemy na spokojnie zrobić. Puśćmy zupę. Szkoda, że Heidewer uznał, że nie jest głodny. Idealnie. Saper. Masz trzy targety. Katakan, kusznik. Hmm, Garkain. To by na jedno wyszło, także nie widziałem różnicy za bardzo kogo. Okej, Procarzek, Xavier. Ja będę chciał jeszcze mieć koniecznie Isbel. dziewięć kart. Puśćmy Xaviera.
Blizny? Nie, już nie bolą.
Po prostu chcę mieć w razie czego pewny mulligan. I się nie martwić o to, czy ona spadnie, czy nie spadnie.
Pancerz ich nie uratuje.
Atakuj. Kończymy i pasujemy teraz. Niech on coś jeszcze straci. Katakan teraz myślę, że spasuje, być może coś jeszcze rzuci, jest to tylko bot zaprogramowany. Ale ważne, że masz od tego katakana łatwiejszą rundę trzecią. A to jak dobrze wiecie, jest wbrew pozorom dużo. Okej, Wagenburg. Szukamy miotacza i szukamy Isabel, o ile będziemy mogli wymieniać, ale nie możemy. Więc to, co mamy, musi nam wystarczyć. Wilczy dół. Koniec. Teraz korbacz. I tutaj wilczy dół, ponieważ nie chcę tego dołu z katakanem przenieść po prostu. Znaczy katakana z dołem nie chcę przenieść.
Bez sensu puścił mm, tą Ekimę.
Chyba coś się ulatnia.
To puścimy tutaj im ogień i może Warbi sam coś wyciągnie. Gdyby tu jeszcze jakaś jednostka była, to można by puścić Floren, a tak. No co przed co mamy? Wagenburg. Niech coś gra albo tu, albo tu. Okej, jest Ekimma. Jak mówiłem, Floren. To zaatakujmy. Możemy też dół objąć, bo on nie ma jak się do tyłu przesunąć. No bardziej w tył już nie pójdzie. Po prostu. Szkoda, że nie ma Isbel. To co może nam siły braknąć. Procarz.
Dostałeś kiedyś kamulcem w kępę?
Te jednostki. Jest Garkain. Dobra. Hmm, puśćmy Gabora jeszcze.
Dla przyjaciela wszystko.
Koniec. Nadal jeden za jeden. Niech będzie. Tu osłabiamy Katakana. Hmm, procarz.
Raz trafiłem prepa z dwustu kroków.
Albo w sumie nie.
<laughs> Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Nie, tak było dobrze, tylko teraz sobie zostawimy. Katakan, Garkain i Wąpierz. Teraz Werblista. I Północny Wiatr na koniec. Uuu, alfa. I właśnie po to by się przydała Isbel.
W kółko to samo.
Ale jeszcze żyjemy, jeszcze nie jest tak tragicznie. Chociaż Isbel ma rozkaz się sama nie odpali.
Marnuje się w wojsku.
Drugi Werblista i to jest za mało niestety. Tutaj brakło Isbel. Ona by tam to wygrała. Albo drugi miotacz na ten rząd. O nic, tak czy tak. Gramy jeszcze raz. I już na szczęście przyszła. Wagenburg można wymienić Gascon. W sumie niech będzie. Miotacz, Odo, Procarz, Barnaba. I ten Wagenburg.
Trofeum Barnaba.
Myślę, że to ci się spodoba.
Mandragora. Dobra, jest kusznik.
Wskaż mi cel.
I mamy Garkaina, tym razem u nas jest. Więc weźmy sobie coś. Szkoda, że on nie miał rany. Wtedy byśmy sobie kogoś po prostu silniejszego przechwycili. Zamiast słabszego. Garkain kolejny. Hmm. Zupa. Puśćmy adeptkę. Tylko czy jest w cen tak średnio? Dobra, w miotacza. Albo nie, w Garkaina. Tak, zrobię coś nieoczywistego po prostu. One się mogą przydać jeszcze. Zjeść, zjeść najsilniejszą. No nie, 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 no to... Kurczę, ta szóstka go nie rozwali niestety. To to nas porobił. Wycwanił się przeciwnik.
Żaden pieniądz nie śmierdzi.
A szkoda. Tam jest piętnastka, atrapa w Barnabę. I tyły osłabiajmy. Niech to po prostu przestanie rosnąć. czterdzieści osiemnaście, mamy trzy karty. No dobra.
W razie poparzeń skonsultuj się ze znachorem lub uzdrowicielką.
Dekret. Miotacz Werblista. Werblista w kusznika.
Arbalest, na twój rozkaz.
No i puszczamy Florę od biedy. Kusznika na Garkaina. No się nawet ładnie uwinęliśmy. Isbel ma póki co dziewięć. No ale będzie jeszcze więcej. To, to na spokojnie. Drugi dół. Xavier i Gabor. Puśćmy Xaviera.
Jak rozkażesz.
Spasujemy to. Ciekawe, co dobierzemy.
Może jakiś gargań się pojawi. Procarz, procarz i procarz. Bo to by się z kolei Gascon przydał. A czy zacił alfę? Tak jest, dobra wiadomość chociaż. Dla odmiany w końcu. Wilczy dół i korbacz tutaj. To możemy się fajnie im pobawić. Kolejny wilczy dół. I damy sobie za chwileczkę ognie. Miotacz na tył. Kończymy. I tu już nawet fajnie dostaliśmy. Isbel na piętnastce. Ale trapy nie mamy. Tak, my przecież użyliśmy, zapomniałem o tym. Tą dwójkę przesuńmy. Gabor.
Nie ma problemu.
Na dziewiątkę. I na tą czwórkę. One jasne, będą rosnąć, ale no... Zawsze tą odrobinę pomoże. Też szykujemy się powoli pod północny wiatr.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
Co dość ma duże znaczenie, wbrew pozorom, bo to będzie atakować rannych. Więc dobrze by było, gdyby nie mieli pełni sił na jednostkach. Puśćmy sobie teraz. Na przykład tu byśmy mogli nie znaleźć. Koniec, to tylko te kany padną za chwilę. Najpierw korbacz. I teraz procarz w te trzy jednostki.
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Koniec. Teraz musimy puścić Werblista i Sbel procarz. Czyli Werblista.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Im spada Fleder, dobrze. Niech se kradnie siłę, nie ma problemu.
Jeszcze nie jest za późno, żeby zrezygnować.
Jej wysokość jest wyjątkowa.
Odo. I szkoda, że Garkajdy zostały w talii. Mogły się pojawić. No, Isbel rób swoje, moja droga. Teraz korbaczem.
Ślicznie i kontrolujemy ich sobie.
Wolę procę. Łatwiej.
Raz, dwa, trzy. No, poszło sprawnie. Jak tą walkę miałem za pierwszym razem, na pierwszym przejściu gry, to tu się spędziłem chyba dwie godziny jakoś, bo zawsze czegoś mi brakowało. A to o jeden punkt, a to to, a to tamto. Minimalnie zawsze byłem tutaj przegrany. No dobra, to wszystko sobie wyczyściliśmy. To za drogowskaz i idziemy. Tutaj, mówię, tu jest za dużo wolnego miejsca, tutaj coś się musi wydarzyć.
Lyryjczycy dotarli do serca Izgit. Z każdej gałęzi, z każdego krzaka zwisały opite krwią pijawki i kleszcze. Ich odwłoki lśniły, roztaczając czerwoną poświatę w mglistym powietrzu. Śmierdzące zgnilizną powietrze przyprawiało Mewę o zawroty głowy. Królowa zatrzymała się przy porośniętym mchem głazie, oparła rozpalone czoło o zimny kamień. Mijali ją kolejni żołnierze, bladzi, brudni i wymęczeni. Chciała coś powiedzieć, podnieść ich na duchu, ale zamiast tego zaniosła się kaszlem. Nagle Meve usłyszała plusk, jakby zaczął lać ulewny deszcz. Uniosła wzrok. Kleszcze i pijawki spadały w ciepłą, jak zupa wodę, i niczym na komendę płynęły niezdarnie w stronę kępy martwych olch. Meve wiedziała, kto się wyłoni zza drzew. Gernichora, pani Izgit.
Do broni!
Wrzasnęła.
Zewrzeć szyki!
Lyryjczycy stanęli blisko siebie, schowani za murem starcz. Przerażeni patrzyli, jak pomiędzy gałęziami rozbłyskują ślepia, a z bulgoczącej wody wyłaniają się pokryte szlamem bestie. Meve szeptała bezgłośnie słowa modlitwy. Melitele, dobra matko, czuwaj nad nami.
Czyli już tutaj mamy Gernichorę. Słuchajcie, Gernichora to jest ogólnie mój ulubiony dowódca z Gwinta, gry multiplayer. Jest zatem pierwszy dowódca, którego mistrzostwo zrobiłem. Czyli grałem sto y, różnych meczy. Właśnie Gernichorą. Jak działa Gernichora w Gwincie multi? Ona działa tak, że tworzy sobie jedną jednostkę o sile jeden i później za każdą jednostkę silniejszą rośnie o punkt. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Hmm, czy to potrzebuję Isbel? No nie ma jej. Uuu, Hajdabar, najgorzej.
Na wszystko, co święte. Wszyscy do mnie!
Um, co dwie tury stwórz owoc. Mewa rzuca losową kartę z ręki. No, ładnie. Hmm, hmm, hmm. Będzie śmiesznie. Chodź, Hejdawer.
Pani, te pasożyty, one żywią się jej krwią.
No tak, już było mówione. Okej, musimy sobie trofeum zmienić. To przede wszystkim. Bo z tym trofeum nie mamy najmniejszych szans.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
Teraz zobaczcie, jak to działa. To ma siłę jeden, to zawsze będzie niszczyło te owoce Ysgit. Ja tu nie mam prawa czegokolwiek zrobić. Sztab. Co by tu sobie wstawić? To nie. Może ten róg weźmiemy. Czemu nie w sumie? Zrobimy sobie jeszcze jedno podejście na Gernichorę. Możemy to przeskipować jakoś?
Lyryj.
Możemy. Hmm, dobra, kontynuujmy. Jest i Belwer Blissa, Heidavera nie chce. Przyda się jeszcze miotacz. Okej, jest.
Na wszystko, co święte. Wszyscy do mnie!
Okej, puśćmy to na wilczy dół. Na tył. I róg sobie przenieśmy. Czemu nie możemy?
Pani,
Tak, żywią się krwią, wiemy. Aha, za każdy zniszczony tracimy kartę, to nie powinniśmy grać wilczego dołu. Bo to będzie nam mocno bruździć. A nie tej petardy nie powinniśmy grać. No nic, atakujmy. Niech się przesuną.
Jeśli rosną do dziesięciu. Hmm. A kiedy one rosną? Czy możemy je przenieść tak bez konsekwencji?
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
No nie bardzo możemy. Dobra, poddajemy to. I spróbujmy ten, jeszcze jeden raz na tej y, talii, którą mamy. Później to najwyżej sobie zmienimy. Północny wiatr nie, to nie. Floren też nie. Okej, co się teraz wydarzy? Jestem ciekaw.
Na wszystko, co święte.
Wagenberg. Znaczy Wagenburg. I nie możemy atakować.
Pani!
One chyba po muszą rosnąć. A mają już cztery siły, więc możemy atakować. Daleki zasięg. Wykradnij. To jeszcze nie chcę atakować, na wszelki wypadek po prostu.
Wystarczy jeden strzał.
Koniec tury. Dalej. Werblista.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Okej, jest na blisko.
Jak szybko przechyliła się szala.
No, co ty nie powiesz?
Jak rozkażesz?
Okej, dajmy tu ładunki. Odo.
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
Tu kolejny werblista.
Kółko to samo.
Xavier, daj ładunek jeszcze. Ojoj, miotacza bardzo nie chce. No trudno.
Chyba coś się ulatnia.
Musimy.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Nie mamy wyjścia, po prostu musimy to y, przygarnąć. Zupa. Szabrownik, miotacz, nie, nie, nie. Kundle jedynie. Nas tu w miarę urządzają. I musimy ten rząd, żeby tu niczego nie rozwalić.
Te potworne bestie da się zabić. Da się je pokonać.
No, bo się da. Teraz powinno urosnąć i to będą obrażenia Gernichora iść.
W razie poparzeń skonsultuj się ze znachorem lub uzdrowicielką.
Atrapa, tylko na co? Reinarda, myślę. Koniec tury. Tracimy dwie karty niestety przez działanie ognia.
Idziemy też obrażeniami. No nie jest dobrze. Wszystko było ładnie, dopóki się nie pojawili miotacze.
Kompania, naprzód marsz!
To trzeba powiedzieć wprost i głośno. Dobra. W tym odcinku ostatnia próba to będzie. Ale to wszystko musi idealnie się ułożyć. Chyba że puścimy na swój rząd ten ogień. Niczego dołu nie chcę. Isbel. Niech siedzi. Czemu nie? Wagenburg też. Xavier. Tak zostawmy.
Na wszystko, co święte.
Wagenburg tutaj i manewr bojowy. Czyli Luk Valmira.
Pani!
I to niech się ładnie futruje. Nie zamierzam przeszkadzać.
Kółko to samo.
Koniec tury. I to wszystko zostawmy sobie w tym rzędzie. Najlepiej tak będzie, mi się wydaje. Xavier.
Mój ból nie pójdzie na marne.
Jest Hajdawer, no dobra. Koniec.
Jak szybko
Teraz... Zupa. Alchemik. Niech to sobie urośnie również. Czemu nie? Puśćmy Isbel.
Tyle zła, cierpienia. I po co?
I tu już są dziesiątki za chwilę. Aha, czyli Isbel by się przydała w sumie.
te potworne
No dobra, to słuchajcie, podejście kolejne będzie w odcinku następnym. To musimy bardzo mocno uważać. Ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się za sekundkę. Hej, cześć, pa pa!